Parę dni temu pojechaliśmy z rodziną nad Pacyfik, nad Ocean Spokojny. Ale wiecie, wcale ten ocean nie był taki spokojny. I zastanowiłem się, dlaczego i skąd pochodzi ta nazwa Pacyfik, Ocean Spokojny. No i wyczytałem gdzieś tam w Wikipedii, że podobno jakiś tam portugalski żeglarz miał akurat dobrą pogodę i dobrą podróż, kiedy płynął po Pacyfiku, no i go tak nazwał. W rzeczywistości Pacyfik nie jest takim spokojnym oceanem. I przypomina mi się ten werset z Izajasza, który mówi, że bezbożni są jak wzburzone morze, które nie może się uspokoić. Próbowaliście kiedyś uspokoić morze? Nie ma takiej technologii, nie da się tego zrobić. Tylko Jezus jest w stanie uspokoić fale, uspokoić wody, uspokoić morze, tak jak to zrobił na, na jeziorze Galilejskim, kiedy w czasie sztormu powiedział do fal, do sztormu, powiedział: milcz, ucisz się. A potem do swoich uczniów powiedział: gdzie jest wasza wiara? Kochani, kiedy mamy wiarę w Boga, nieważne jak, w jakim sztormie jesteśmy, możemy być pełni pokoju, możemy mieć pokój, dlatego że wiemy, kiedy Bóg jest z nami, On przeprowadzi nas na drugą stronę. On wyprowadzi nas z wszelkich trudności, z wszelkich tarapatów i On nam da zwycięstwo. I w każdej sytuacji tego życia, kiedy pokładamy naszą ufność w Jego obietnicach, w Jego słowie, możemy mieć pokój. Pokój pełny. Tak jak to Paweł opisał, pokój, który przewyższa wszelki rozum. Amen.
Pozdrowienia z pięknego White Rock w Brytyjskiej Kolumbii. Jest super.